Witajcie, tutaj Nexos. Dziś mam dla was konkurs. O mój Boże, konkurs! Do wygrania będzie dwieście kluczy do gry Heroes of the Storm. Wjeżdżam z pełną parą, co? Nieźle, dwieście kluczy, wow, jest naprawdę dużo. Uff. Aby wygrać te klucze, musicie y, słuchać uważnie, naprawdę słuchajcie uważnie, bo nie chcecie w głupi sposób stracić szansę na ten klucz, więc jeżeli chcielibyście pograć, słuchajcie uważnie i zaraz powiem wam, o co chodzi. Zacznijmy od tego, że dwieście kluczy, no w sumie to sto dziewięćdziesiąt pięć, bo pięć już rozdałem. Tak bardzo okłamywać swoich widzów, god damn it. Te klucze są jedynie na region europejski, więc nie możecie tego zastosować na amerykańskich kontach, na innych kontach, więc jeżeli nie wiecie, gdzie jest Europa, to ona jest tutaj. To jest Europa, to na przykład nie jest Europa i to też nie jest Europa. To jest Europa, więc mam nadzieję, że się rozumiemy, nie? Tak? Okej, okej. Więc te dwieście kluczy podzieliłem na parę konkursów, bo wydawanie tych dwustu kluczy w jednym, jedynym konkursie byłoby po prostu troszeczkę męczące, no i zmniejszające szanse na cokolwiek, więc teraz powiem wam, o co chodzi. Pierwszą rzeczą, którą musicie zrobić, jest to zasubskrybowanie tego kanału. Tutaj to jest ten kanał, na którym ja sobie gadam, YouTube. Zapolajkowanie tego tutaj fanpage'a na Facebooku, jako że zaraz dowiecie się, dlaczego warto. No i także wpadnijcie na live streamy, dajcie tam followa. To jest Twitch T V, tam prowadzę od dwudziestej pierwszej audycję na żywo i tam także będą pojawiać się klucze. Zaraz wszystko wytłumaczę spokojnie. Do każdego maila, którego wyślecie, musicie podać mi swój e-mail, na które macie założone konto Battle kropka net oraz imię i nazwisko, więc upewnijcie się, że te dwie informacje z każdą pracą, jaka się pojawi, mi nadeślecie. Będę także pytał o to w różnych innych konkursach. Pamiętajcie, e-mail konta Battle kropka net oraz imię i nazwisko. Z pierwszym konkursem będzie coś dla weteranów Blizzarda, dla tych, którzy grają przez lata w gry, e, właśnie Blizzarda, mają swoje jakieś różne kolekcje gier i te sprawy i chcieliby to oczywiście pokazać. O co tutaj chodzi? Będziecie musieli zrobić jedno zdjęcie, na którym ukażecie swoją całą kolekcję Blizzarda. Mogą być to jakiekolwiek gry, koszulki, zabawki i inne tego typu sprawy. I przykładowo tutaj mam na przykład tutaj kolekcjonerską edycję w Wrath of the Lich King i mam tutaj Murloka. Mam tego więcej, ale to wiecie, mam tylko dwie ręce. Zbieracie swoje graciochy, kładziecie w jednym miejscu, robicie zdjęcie z karteczką ze swoim nickiem. Pamiętajcie, bierzecie karteczkę, piszecie swój nick, kładziecie to gdzieś tam na zdjęciu, ewentualnie dostawiacie, no i e, musicie mi to wysłać na mail, który jest podany w opisie, a mail brzmi nexosveteran małpa gmail kropka com. Tutaj jest oczywiście ten mail, jest on również pod jedynką w opisie, więc nie pomylcie się, tam jest także formuła, jak musicie wysłać, jak nazwać tą wiadomość i te sprawy. Możecie do tego zdjęcia oczywiście dopisać sobie coś tam, powiedzmy jakąś historię od kiedy gracie i te sprawy, Ale głównie właśnie chodzi o zdjęcia. I bądźcie kreatywni, to nie musi być jakieś rozłożenie, możecie to fajnie jakoś rozłożyć te sprawy. No i teraz drugi konkurs dla artystów. Tak, wiem, że pełno artystów jest na moim kanale i wiem, że umiecie rysować, wiem, że jest dużo ludzi, którzy umieją rysować, więc jest to coś dla was. I jest to bardzo, wydaje mi się, że proste, jako że musicie narysować jedną postać z jakiejkolwiek gry Blizzarda, z Heroes of the Storm, z, nie wiem, World of Warcraft, Diablo, StarCraft, może być nawet Overwatch, mogą być starsze gry, jakąkolwiek postać chcecie, jedna, może mogą być dwie, mogą być trzy, może być coś fajnego, ale generalnie, żeby była to postać i musi być ona z tego, z uniwersum Blizzarda po prostu, tak? Do tego musicie dołożyć taki znaczek, który jest tutaj albo tutaj, macie do wyboru te dwa, narysujcie je, ewentualnie, nie wiem, możecie, jak nie umiecie <laughs> narysować tego logo, wytnijcie je gdzieś tam wklejcie, czy cokolwiek. No i musi, musi się to znajdować i wysyłacie to na mail, który nazywa się nexosart małpa gmail kropka com. Znajduje się również on w opisie pod numerem drugim. Bardzo proste, tam także macie wytyczne, jak nazwać wiadomość i te sprawy, żeby po prostu nie było spamu. Możecie oczywiście napisać, jak wyglądał proces tworzenia tego i dlaczego, powiedzmy, tą postać, jak chcecie. Głównie chodzi tutaj o to, żebyście wysłali mi ten swój obrazek, swoją pracę.
O mój Boże, już nic nie wygram, takie trudne konkursy.
To jest coś dla właśnie takich ludzi. Jeżeli nie macie zdolności artystycznych, nie macie jakichś swoich ładnych kolekcji, no to ten konkurs jest dla ciebie, dla was, dla ciebie, dla was. Pod numerem trzecim w opisie znajdziecie maila, który nazywa się nexospostać małpa gmail kropka com. Tam musicie wysłać bardzo prostą rzecz. Musicie napisać, jaką postacią z Heroes of the Storm chcielibyście pograć. I to może być jakakolwiek postać, może być na przykład, nie wiem, Wala, która, nie wiem, powiedzmy napiszmy Wala, jest to fajna postać, powiedzmy Demon Hunterka, którą grałem w Diablo trzy, podoba mi się, że jest mobilna, fajne są umiejętności, coś tego typu. Pamiętajcie, żeby nie przesadzić, żeby praca nie była zbyt długa, ani żeby nie była jakaś krótka na zasadzie lubię et cetera, bo Tauren czy coś. Więc postarajcie się, to jest bardzo, ale to bardzo proste. Napiszcie, dlaczego chcielibyście akurat tą postacią zagrać, e, dlaczego was interesuje oczywiście. Możecie napisać o paru postaciach, ale generalnie będę brał pod uwagę tą najlepszą wypowiedź, tak? Więc tam musicie to napisać i jest to, myślę, że bardzo, ale to bardzo proste. Więc, e, tak jeszcze ku gwoli ścisłości, pięćdziesiąt kluczy będzie w pierwszym konkursie, pięćdziesiąt będzie w drugim i pięćdziesiąt będzie w trzecim, czyli te trzy konkursy, o których przed chwilą mówiłem, będą nagradzać pięćdziesięcioma kluczami. Będę oczywiście to wybierał. No i jeszcze zostaje ostatnie pięćdziesiąt kluczy i one zostały podzielone na pół, czyli dwadzieścia pięć i dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć kluczy trafi na Facebooka, dlatego mówiłem, żeby polajkować go i sprawdzać, bo tam będą pojawiać się jakieś różne pytania, może jakieś inne rzeczy, jakieś mini konkursiki, w których będę wy-, powiedzmy dawał po dwa, pięć, sześć kluczy czy coś takiego. No i oczywiście na Twitchu także wyląduje dwadzieścia pięć kluczy, które rozdam podczas grania po prostu w Heroes of the Storm, ewentualnie w jakieś inne gierki, więc wpadajcie. Live streamy są zazwyczaj o godzinie dwudziestej pierwszej i daję informacje na Facebooku, więc te ostatnie pięćdziesiąt kluczy podzielone na dwadzieścia pięć będą właśnie na tych dwóch kanałach. Czas macie do czternastego lutego. Pamiętajcie, macie około dziesięć dni licząc od dzisiaj. Myślę, że to starczy, żeby napisać parę słów o jakiejś postaci, m, zrobić zdjęcie swojej kolekcji, ewentualnie narysować jakąś pracę. Myślę, że też dziesięć dni będzie ok. Pamiętajcie, żeby sprawdzić w opisie. W opisie macie wszystko. Macie maile, na które musicie wysyłać swoje prace, macie jakby jak nazwać tego maila i te sprawy. No i oczywiście macie tam wszystkie jakieś inne potrzebne informacje. E, chciałem tylko powiedzieć, że możecie brać udział w jednym konkursie głównym, czyli jeżeli na przykład wyślecie swoje zdjęcie swojej kolekcji, no to nie możecie grać już w konkursie artystycznym ani w konkursie casualowym. Jeżeli weźmiecie, wyślecie na casualowy, no to nie możecie również na te dwa. Jeżeli chodzi o ostatni konkurs podzielony na dwadzieścia pięć i dwadzieścia pięć, tam możecie sobie brać udział e, i, i możecie wygrywać kolejne dodatkowe jakieś klucze, więc mam nadzieję, że się tam pojawicie i mam nadzieję, że wszystko jest proste i jasne. E, Zobaczymy, co tam uda Wam się zrobić. Powodzenia życzę, no i do zobaczenia. Cześć!